Hejo, hejo, a tu Treyo i wynalazki. Cześć, cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W tym materiale chcę przedstawić Wam podświetlaną podkładkę pod mysz i klawiaturę. Tak jest, pod klawiaturę też, dlatego że rozmiar tej podkładki jest 80 na 30. Jest ona troszeczkę mniejsza od mojej poprzedniej, ale już przyszła najwyższa pora, żeby sobie wymienić, bo stara podkładka była już w dość kiepskim stanie. Materiał wydaje mi się, że jest dość dobrej jakości i w żadnym wypadku nie przeszkadza ruchom myszki. A pod spodem znajduje się antypoślizgowa taka, chciałem powiedzieć materiał, no guma po prostu, dzięki której podkładka bardzo dobrze trzyma się biurka. Na początku, w pierwsze dni ona wyglądała jakby taka trochę była pofalowana, ale po tygodniu już się wyprostowała. Niestety nie po jednym dniu i nie po dwóch dniach, dlatego nic się nie bójcie, ale ona się wyprostuje. W lewym górnym rogu znajduje się, nazwijmy to prostokątem, bo nie wiem inaczej jak to można nazwać, taki plastik, do którego jest podłączany kabel i na którym znajduje się też przycisk. Podkładka posiada 12 trybów podświetlenia i są naprawdę bardzo i bardzo ładne. I żeby wyłączyć, wystarczy guzik przytrzymać kilka sekund i wtedy ona przestaje świecić. Prezentuje się naprawdę bardzo i bardzo ładnie. Od dłuższego czasu chciałem sobie wymienić i zdecydowałem się na podświetlaną, bo już kilka takich rzeczy, czyli myszka, niektóre rzeczy w PC-cie, dodatkowo listwę sobie jeszcze kupiłem, wszystko jest podświetlane, wygląda bardzo ładnie. No i do tego jeszcze teraz doszła właśnie podkładka. Cena niecałe 42 zł, 41 z groszem. Teraz sobie sprawdziłem, bo kupiłem na Allegro. Sprawdziłem sobie, bo bardzo dużo jest takich podkładek w różnych miejscach, ale to było akurat najtańsza. Stwierdziłem, że a kurczę, no nie ma nic do stracenia, nawet jak będzie kiepsko świecić, to tak czy inaczej podkładka zostaje. I w tym momencie ona kosztuje 40 zł, ale powiem Wam szczerze, że zdecydowanie jest warta swojej ceny. Nie żałuję. Zastanawiałem się jeszcze nad AliExpress, ale jak mam tyle czasu czekać, a zapłacę mniej więcej te same pieniądze, no porównywalnie, to wolę sobie zamówić na Allegro i dostać ją za 2 dni, czy tam na następny dzień, no może nie, no nie zawsze, czasem tak jest, ale za 2 dni już była u mnie. Także mam nadzieję, że moja opinia Wam się przyda. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, oceniajcie, komentujcie. Bardzo Was proszę oczywiście o zostawienie łapki w górę, bo to mi pomaga. Jak to, tak to się mówi, to zwiększa zasięgi. Na filmie jeszcze za chwilę zobaczycie, bo właśnie zamknąłem sobie rolety, żeby było lepiej troszeczkę widać, jak to się podświetla. No, nic ująć, nic dodać. Jeżeli jeszcze jakieś pytania, no to tak jak mówiłem, w komentarzach, a ja gorąco polecam. Życzę Wam miłego dnia, spokojnej nocy, jeżeli oglądacie to wieczorem. Trzymajcie się i do zobaczyska w kolejnych materiałach. Hej, hej!